Witajcie motoświruski w kolejnym odcinku samochodowej kosmetyczki. Dzisiaj zajmiemy się tematem, z którym mamy tak, bym powiedział, organoleptycznie do czynienia. Czyli coś, co chwytamy praktycznie za każdym razem, jak wsiadamy do samochodu, coś, co pozwala nam skręcać, prowadzić, mieć władzę nad naszym pojazdem. Już zapewne niektórzy wiedzą, o czym będę mówił, więc mówię o kierownicy właśnie. I to nie jest byle jaka kierownica, bo to jest taka kierownica skórzana, jak widzicie. I zajmiemy się jej renowacją, a że ona ma już dobrych 20 lat i nikt nigdy nie przeprowadzał renowacji, z tego co wiem, to przynajmniej ja będę mógł troszeczkę o nią zadbać. Jeżeli jesteście ciekawi, jak przeprowadzić renowację kierownicy krok po kroku, to już teraz zapraszam Was do oglądania. Zanim jednak przejdziemy do renowacji, pokażę Wam krok po kroku, co wypadałoby i co należy by zrobić, to pokażę Wam, jak ta kierownica wygląda, bo ktoś może powiedzieć, że tak naprawdę ona jest w super stanie. Ale jak widzicie, tutaj u góry już jest dość mocno zmechacone. To trzeba będzie na pewno papierem ściernym troszeczkę przejechać. To jest tak, że już ta warstwa skóry no już prawie, prawie się przedziera, ale jeszcze jest do uratowania. Tak samo jest tutaj, widzicie, bo jak się trzyma kierownicę, nie, to ktoś tu trzyma, tu skrobie, no i się wyskrobało. Tutaj też. Rąsia musi być, nie? Zimny łokieć i jedziecie, nie? Więc tu najbardziej jest wyjechana. A tak to ogólnie, jak sobie przyjrzycie się, to ona jest gdzieś po prostu w takich różnych miejscach. No po prostu pozadzierana. No w najgorszym stanie nie jest, ale widać, że o, tutaj też jest troszeczkę ta powłoka uszkodzona. Więc niemałe zadanie przede mną, żeby ta kierownica z takiej ładnej, ładnej wyglądała o wiele, wiele lepiej i żeby cieszyła przede wszystkim moje oko, bo to z tego mojego czarnego Peugeota, jak ktoś już mógł tutaj na kanale zobaczyć. Więc przez 20 lat nic z nią nie było robione, nawet ja nie miałem oczywiście czasu, żeby się tym zająć. No i w końcu nadszedł ten piękny dzień, gdzie mogę Wam nagrać odcinek i przy okazji odświeżyć sobie kierownicę. Mamy tutaj to nasze piękne studio, że tak można powiedzieć. Nie ma tutaj, jak się nie ma co się lubi, no to po prostu no, trzeba się starać, żeby Wam jak najlepiej nagrać ten materiał. Wiadomo, operator może by się przydał, no ale trzeba sobie radzić tymi dwiema rękoma. A więc mamy naszego pacjenta, czyli naszą kierownicę. Zobaczcie jeszcze z bliska, jak on jest tutaj zajechany. Tak samo tutaj, tak samo tutaj, widzicie. Jeżeli coś będzie niewidoczne, to będę się starał po prostu, aby Wam tą kierownicę wziąć w rękę i po prostu przybliżyć do kamery. Co nam się przyda od samego początku? Na pewno jakiś kawałek takiej, o, tasiemki. Nie po to, żeby, nie wiem, oklejać kierownicę, ale to też, ale po to, żeby na przykład sobie tak podłożyć, żeby ta kierownica była tu Wam w powietrzu i żebyście mogli sobie nią tak na przykład obracać. Ale jeżeli nie możecie zdemontować Waszej kierownicy albo nie chcecie, bo się boicie, To możecie tą samą czynność wykonywać na samochodzie. Tylko pamiętajcie, żeby sobie zdemontować poduszkę albo też przyciski, które zazwyczaj są tutaj przy kciukach do sterowania. W moim przypadku to niestety nie występuje, żebyście sobie po prostu tych przycisków nie pomalowali. Rękawiczki musicie mieć, bo będziecie mieli do czynienia z benzyną ekstrakcyjną, czy też zestawem tonującym czarnym od Color Locka w moim przypadku. Taki mały zestaw 50 ml, w nim jest praktycznie wszystko, ale to po kolei. Szczoteczkę do czyszczenia skór, dwie mikrofibry tutaj w razie czego, o i mi rękawiczkę już porwało. Papier ścierny też Wam się przyda, jak nie, to możecie też na stronie Color Locka prawdopodobnie kupić takie gąbeczki z papierem ściernym. Ja tu mam papier 400 wodny, myślę, że w zupełności mi wystarczy. No i oczywiście czyszczenie skóry. Ja tutaj mam swój taki autorski projekt i produkt, którym po prostu przeczyszczę zaraz tę kierownicę. Ale tak jak widzicie, ona już jest wstępnie przeze mnie wyczyszczona, ale nie będę pomijał tego etapu. Też Wam na kawałku jeszcze raz po prostu pokażę, jak zabierzemy się do czyszczenia kierownicy. Więc na początku pamiętajcie założyć rękawiczki, bo to Wam bardzo, bardzo ułatwi pracę i potem nie będziecie musieli domywać się nie wiadomo jak długo. A więc bierzecie sobie jakiś Wasz produkt do skór, dedykowany bądź, no dedykowany oczywiście. Nakładacie sobie troszeczkę tej piany, czy tam też inny sposób. No i wiadomo, kolistymi ruchami możecie też tą kierownicę wziąć do ręki i sobie po prostu ją wyszczotkować dobrze, tak żeby ją odtłuścić, maksymalnie wyczyścić cały ten brud, który po prostu na tej kierownicy jest. Tutaj można też zaznaczyć fakt i pewnie wiele osób w komentarzach odpowie na to pytanie. Co Wy sądzicie na ten temat, żeby zamiast takimi dedykowanymi preparatami wziąć i po prostu przeczyścić kierownicę APC? No bo w końcu i tak będziemy odnawiać tę powłokę, więc możecie dać znać w komentarzu, czy użylibyście zamiast dedykowanego produktu po prostu zwykłego APC. Ja już więcej nie będę tutaj przeczyszczał, bo już jakby kierownica jest czysta, więc pamiętajcie, żeby całe koło kierownicy, zarówno z zewnątrz, jak i wewnątrz, po prostu dobrze wyczyścić i odtłuścić tym, znaczy wyczyścić, głównie wyczyścić, bo o to chodzi, żeby ta kierownica i ta skóra była czysta, zanim zaczniecie aplikować Wasz produkt. Żeby być pewnym, że na pewno ta kierownica jeszcze jest dobrze odtłuszczona, możecie użyć m.in. benzyny ekstrakcyjnej. Nie martwcie się, i tak będziecie odświeżać tę skórę, więc możecie sobie delikatnie na mikrofibrę bądź jakąś antystatyczną ściereczkę nałożyć troszeczkę benzyny i delikatnie po prostu przetrzeć, tak żeby Wasza skóra stała się odtłuszczona, taka już matowa. Zobaczcie, ta benzyna bardzo szybko odparowuje, nie trzeba jej nakładać nie wiadomo jak dużo.
Raz, dwa i będziecie mieli tak naprawdę gotowe. Jak już macie kierownicę czystą, tak naprawdę wasza ściereczka po takim przejechaniu benzyną ekstrakcyjną też nie powinna być jakoś znacznie brudna. Tak jak widzicie w moim przypadku. Ja sobie tutaj już od spodu też od razu wezmę i odtłuszczę, ale jak chcecie, to można oczywiście obrócić kierownicę, jeżeli nie widzicie, i przeczyścić. No dobrze. Mamy już odtłuszczone benzyną ekstrakcyjną, więc teraz zabierzemy się za wyrównywanie takich tych miejsc, tak jak tutaj widzicie. Wszystkie te miejsca, które mam tutaj nierówne, po prostu przejadę papierem ściernym, żeby wyrównać te powierzchnie i żeby po prostu była jakby jedna spójna całość, żeby móc przejść później do ściągania tej warstwy i nakładania kolejnej świeżej farby. Mam swój papier w ręce i po prostu delikatnie w miejscach nierówności bierzecie sobie i szlifujecie. Mam nadzieję, że to będzie dobrze widać. Ja tutaj przejadę między innymi te dwie albo trzy nierówności, które wiem, że mam i posiadam, tak żeby po prostu nie rzucały mi się w oczy i żeby w dotyku też już nie były odczuwalne. Jak widzicie, o, ta skóra matowieje, robi się tutaj miejscami jasna. Też nie mogę przesadzić, żeby tej skóry też za mocno tutaj nie uszkodzić, bo jednak chcę, żeby ona dotrwała do końca renowacji. O tyle dobrze, że ta skóra nie ma też jakichś większych dziur, to przynajmniej mogę tę powłokę uratować, bo jeżeli macie już jakieś masakrycznie duże dziury, czyli już macie przedarcia, także możecie tą skórę sobie zdrapywać, to tak naprawdę wystarczyłoby tylko wziąć i odświeżyć tę skórę na zasadzie obszycia waszej kierownicy na nowo. Ja sobie tutaj jeszcze... A, i pamiętajcie, że jak jedziecie papierem ściernym, to uważajcie na nitki wewnątrz, tak żebyście sobie po prostu ich nie zmechacili, nie zahaczyli, no bo jednak wiecie, jak to z nitkami jest. Nawet jak zahaczycie koszulkę gdzieś, to ona potem się rwie, mechaci, a tego po prostu nie chcemy i też nie chcecie, żeby wam te nitki potem się gdzieś tam siepały w palcach, jak będziecie prowadzić ten samochód, gdzie będzie to powodowało bardzo duży dyskomfort, jak mniemam. I no po prostu nie będziecie komfortowo się czuć i będziecie bardzo, bardzo źli na siebie, że tak słabo odświeżyliście waszą kierownicę. Więc ja tutaj sobie jeszcze poszlifuję i za momencik się widzimy z powrotem. Jeżeli kierownicę macie tutaj już wyszlifowaną waszym papierem, to znowu weźcie sobie benzynkę i ten cały lekki osad i kurzyk, który przy szlifowaniu powstał, możecie sobie spokojnie tutaj Przejechać, wyczyścić na spokojnie. Miejsce przy miejscu. Pamiętajcie, że wewnątrz też, jak już szlifowaliście i robiliście. Ja tutaj też muszę pamiętać o tych takich wnękach na paluszki. Przede wszystkim. No, ta kierownica teraz to wygląda jeszcze gorzej, wiadomo, bo jest w trakcie przygotowania. Dobrze, mam już ją przetartą, jest cała zmatowiona, tak jak widzicie. Ona się nie błyszczy, no i o. Jak szlifowaliśmy, to ścierka już od razu złapała większy brud. Więc teraz musimy zabrać się za zestaw tonujący od Color Locka. A w zestawie tym mamy właśnie naszą farbę tonującą, czarną. Mamy rozpuszczalnik i mamy Lederversiegelung, czy jak to tam się czyta. Czyli to już jest taki utrwalacz do skór. Oczywiście ściereczkę, żeby móc tam podocierać. No i gąbeczka. Ja już tutaj mam ją lekko użytą, bo niedawno też robiłem renowację kierownicy w innym samochodzie, więc jeszcze tutaj z tej strony mogę wykorzystać na swoją. Więc to tyle w tym zestawie. Zaraz Wam powiem, od czego po kolei zaczniemy, bo tutaj też mamy kroki, więc Wam to wszystko opowiem i będziemy przechodzić do już głównej renowacji tej pięknej kierownicy. Tak naprawdę na początku zaczynamy od rozpuszczalnika. Chodzi o to, żeby umożliwić farbie jak najlepsze przywieranie, czyli musimy ten rozpuszczalnik nałożyć na naszą kierownicę. Możecie to też przed użyciem sobie wstrząsnąć. Możecie użyć ściereczki, która jest w zestawie od Color Locka i po prostu nanosicie na ściereczkę i wcieracie waszą skórę tak, żeby ta powierzchnia stała się po prostu taka lepka i umożliwiła tej nowej farbie po prostu przyjęcie. O, widzicie, tu już powoli tak schodzi, więc przyjęcie się tej nowej farby, żeby ta wasza kierownica po prostu ładnie wyglądała, bo o to Wam chodzi w renowacji. Mam nadzieję, że moja też będzie ładnie wyglądać i że wszystkie miejsca, które mam tutaj takie nieładne, nieładne, już takie zajechane od 20 lat, też będą możliwe do uratowania i że ja będę się cieszył po prostu ładnym wyglądem. Mam nadzieję, że Wy z moją pomocą też sobie z tym poradzicie. Jeżeli tak, to możecie oczywiście napisać w komentarzu, że daliście sobie radę, albo czy ten filmik w ogóle był Wam pomocny, albo co zrobiłem źle, to przynajmniej na przyszłość będziemy wiedzieć, że trzeba będzie nagrać powtóreczkę, żeby dla potomnych coś zostało. O, ja już czuję, że ta skóra się zaczyna lepić. Tak, o. Tu jest mam mokrą, ale o. Zaczyna się już powoli lepić, więc jeszcze tylko tu delikatnie przejadę i zostawiam tak zaraz do odparowania tego rozpuszczalnika. Tu jeszcze z tyłu sobie o, obrócę kierownicę.
Miejsce przy miejscu sobie jeszcze po prostu ją dotrę. Więc pamiętajcie, żeby dobrze, dobrze dotrzeć i przetrzeć tym rozpuszczalnikiem tą kierownicę, żeby ona Wam się zaczęła właśnie lepić. Jeżeli Wam się wydaje, że czegoś za mało zrobiliście, to tego rozpuszczalnika jest naprawdę tyle, że Wam spokojnie starczy na dwie albo może nawet i trzy kierownice, więc nie martwcie się, on jest bardzo, bardzo wydajny, jeżeli chodzi o taki mały zestaw tonujący, więc o. Dobra, zostawiam do odparowania i zaraz przejdziemy do malowania i zobaczymy, co mi z tej kierownicy tak naprawdę wyjdzie. Dodatkowo, jeżeli zanim będziemy nakładać farbę, przygotujcie sobie opalarkę. Tego pacjenta już pewnie znacie z poprzedniego chyba czwartkowego odcinka, jak się nie mylę. Więc opalarkę miejcie w pogotowiu, żeby właśnie dogrzewać tę farbę, bądź suszarkę. No ale ja tu mam akurat opalarkę, więc zrobię to za pomocą opalarki. Bierzemy sobie farbę naszą, musimy ją dobrze wstrząsnąć. Pamiętajcie, że tą część, gdzie ja już mam taką użytą, nie mogę jej użyć, bo ta farba już jest zaschnięta i będzie się po prostu mazać po tej kierownicy, a tego po prostu bym nie chciał. Się przestawię tylko to pudełeczko i pamiętajcie, mocno wstrząsnąć. Farba musi być cały czas jakby no nałożona na tą gąbeczkę, tak żeby ta gąbeczka też nie była zbyt sucha, więc sobie bierzecie i taki oto sposób nakładacie, nawet może być taka kropelka i na waszą kierownicę. I to już zależy od Was. Możecie wklepywać, a możecie też, tak jak producent pisze, możecie też ruchami takimi o, jakbyście zagarniali, takimi prostymi malowali, po prostu delikatnie tą kierownicę przecierać. Ewentualnie możecie też wklepywać tak na tej zasadzie, żeby ta wasza farba jak najbardziej wchłonęła się w tą kierownicę. I róbcie to małymi etapami, nie śpieszcie się przede wszystkim. Miejsce przy miejscu, tak żebyście o żadnym miejscu nie zapomnieli. Między innymi te tutaj kąciki. Ja już nie będę obracał na drugą stronę kierownicy, gdyż widzicie, już zacząłem z drugiej strony też ją malować. Mam ją tak wysoko i mogę podejść tutaj od spodu, że nie ma problemu. Jeżeli Wy będziecie mieli problem, to wyłóżcie sobie, nie wiem, jakimś kartonem albo może jakąś antystatycznymi ściereczkami powierzchnię, tak żebyście mogli tą kierownicę obrócić, żeby Wam się nic nie przylepiło i zacznijcie sobie na przykład od tyłu, potem sobie z tyłu wysuszcie. Więc ja już zabiorę się do obsuszania delikatnie tej farby, żeby ona Też złapała, więc możecie sobie zacząć z tyłu, potem dokończyć z przodu. Jeżeli macie tak samo wysoko kierownicę jak ja, to możecie spokojnie sobie pracować i obracać. Ja tutaj używam akurat tych 350, 300 stopni, tak, bo chyba w poprzednim czwartkowym odcinku tak to było, że to miało 300 stopni, więc tu sobie delikatnie ją obsuszam. Ok. Nie za mocno też, żeby ona zaraz sobie tutaj odparuje. Obkręcam sobie kierownicę i zabieram się po prostu za kolejny kawałek kierownicy, żeby go tutaj ładnie zabezpieczyć. No więc jak już zabezpieczę tak tą kierownicę, to chyba znowu się zobaczymy, bo nie będę Was tutaj godzinami trzymał. No może nie godzinami, ale dobrych kilka minut tutaj mi się jeszcze zejdzie, więc widzimy się zaraz, jak skończę. Jeżeli na Waszą kierownicę macie już nałożoną farbę, czy tam w jednej warstwie, czy w dwóch, jest już ona podsuszona i jest już taka sucha w dotyku i się nigdzie nie klei, chociaż tu trzeba delikatnie, to czas nałożyć tak zwany utrwalacz. Czyli sobie bierzemy teraz, ja wezmę ściereczkę z mikrofibry, w moim przypadku. Myślę, że to nie będzie żaden problem. Zobaczcie. Takie w postaci mleczka. Nakładamy. Ściereczka już to wsiąknęła i delikatnie miejsce przy miejscu. To już musicie miejsce przy miejscu, bo to jest taki utrwalacz, że ma Wam utrwalić tą farbę. Delikatnie sobie po prostu muskacie tą kierownicę, czy też Waszą skórę, aby to, co zrobiliście, czyli jeżeli nałożyliście ładnie farbę, żeby Wam się po prostu utrwaliło na Waszej kierownicy, żeby ta farba Wam się nie wycierała w dłoniach, żeby zaraz Wam nie zeszła. Więc delikatnie, miejsce przy miejscu, małymi fragmentami to róbcie najlepiej, od szwu do szwu, miejsce przy miejscu, tak, będę się powtarzał. Po prostu nie chcę, żebyście potem to, jaką pracę wykonaliście, nie chcę, żeby potem Wam się zmarnowało, że powiecie, kurczę, no ale już czarne łapy mam, bo przecież źle zabezpieczyłem albo w ogóle nie zabezpieczyłem i ta farba schodzi i mam po prostu ręce, jakbym pracował w kopalni, czy też pracowała w kopalni, więc nakładamy sobie delikatnie tego utrwalacza.
I zaraz będziemy cieszyć się bardzo ładną, zregenerowaną kierownicą. I jak Wam się podobało motoświruski? Bo ja patrząc na tą kierownicę jestem bardzo, bardzo zadowolony. Wygląda o niebo lepiej niż wcześniej. Wiadomo, gdzieniegdzie tam są tak mocne przetarcia. Pamiętajcie, że ta kierownica ma 20 lat, więc zaraz Wam ją pokażę, ale zanim Wam ją pokażę, to jeżeli byście chcieli wesprzeć ten kanał w jakikolwiek fajny sposób, to macie tu ku temu okazję. Możecie kupić jeden z Quick Detailerów Touch Me Baby. Ich widzicie, dostawa w końcu przyszła, są tam z tyłu za mną, jednego trzymam tutaj w ręce. Macie link w opisie, prawdopodobnie jest to jeszcze link do Allegro, ale już niebawem, bo to wszystko się zmieni, bo powstanie strona internetowa, gdzie będę po prostu udostępniał wszystkie swoje autorskie produkty, więc mam nadzieję, że też podzielicie tą euforię, tak jak już chyba 200 klientów, którzy kupiło ten produkt, są naprawdę, naprawdę zadowoleni, więc jeżeli chcecie wesprzeć ten kanał, to wszystko macie w opisie, drugi link, wpadajcie, kupcie i myślę, że będziecie bardzo, bardzo zadowoleni, tak samo jak jestem ja zadowolony, bo stosuję go już na co dzień, już nie wiem ile produktów wypsikałem, ale namiętnie go stosuję. Tak samo stosują go inni moi oglądający bądź konsumenci, którzy po prostu się dowiedzieli o istnieniu tego produktu, a że jest naprawdę, naprawdę fajny, zawiera hydrofobowe związki, a przede wszystkim bajecznie pachnie. Ci co wiedzą, to jest to perfumowany zapach Dior Sauvage. Więc jeżeli chcecie wesprzeć kanał, wpadajcie tam, link w opisie i zachęcam Was bardzo do zakupów. A teraz przechodzimy do kierownicy. Ja ją sobie tutaj chwycę delikatnie. Zobaczcie. Szkoda, że moja lampka, która mnie tutaj doświetlała z przodu, już się rozładowała, ale myślę, że coś tam zobaczycie. Zobaczcie sobie tutaj u góry, tak jak było takie zmechacone. Jeszcze czuć coś delikatnie pod palcami, ale i tak jest o wiele, wiele lepiej niż było. Tak samo jest tutaj, gdzie było tak wyślizgane. Jest jeszcze ta faktura wyczuwalna, nie powiem, że nie, no ale tu już ta skóra była naprawdę, naprawdę zajechana. Ale ogólnie, jeżeli ją sobie złapię, nie no, jest fajna. Jest przede wszystkim taka matowa, czysta, jest równa, bo jak ja pamiętam swoją kierownicę, to ona była taka poprzejaśniana w różnych miejscach. Zajęło mi to łącznie, zaraz Wam powiem, żeby Was nie skłamać, jakąś dobrą godzinkę wraz z nagrywaniem tego odcinka, więc godzinkę musicie tak fajnie poświęcić na to, żeby tą kierownicę Waszą odrestaurować. I myślę, że w prosty sposób to można wykonać. Zestaw taki od Color Locka kosztuje chyba 40 albo 50 zł w różnych kolorach, bo jeżeli macie nawet jasną tapicerkę, w sensie jasną koło kierownicy, to też możecie kupić tam beżową, białą, cokolwiek, więc nie martwcie się. Tam można nawet na Allegro znaleźć, na niektórych sklepach, to tam już nie będę podsyłał linku, bo to sobie na pewno znajdziecie. Wygodnie jest, jak sobie ją zdemontujecie, tą kierownicę, jak nie, to nic się nie stanie. Ja jestem bardzo zadowolony, zaraz idę ją sobie zamontować do samochodu i cieszyć się po prostu, że moja kierownica Po tylu latach, jak posiadam ten samochód, w końcu wygląda normalnie. Więc jeszcze dużo etapów, żeby ten mój samochód poprawić i mam nadzieję, że Wy będziecie mi w tym towarzyszyć, bo odcinków będzie co niemiara. Jeżeli Wam się podobało, to wiecie co robić, ja już nie muszę się powtarzać. Subskrypcja, łapeczka w górę bądź w dół, możecie napisać komentarz. Wszystkie ważne linki dla mnie macie w opisie, więc tam sobie zaglądajcie. Możecie wpaść na Instagrama, ja cały czas go się uczę i staram się coś tam wrzucać, ale mi to tak średnio idzie, mam nadzieję, że mi wybaczycie. Ale tam możecie podglądać pacjentów i inne ciekawe rzeczy, które być może się pojawią, bo wiem, że czasami dużo obiecuję, a mało tam klikam tych fotek, ale też nie mam czasu, co tam, jakie takie zdjęcia robić, co, że samochód, że jest w garażu, czy że siebie mam tam wstawiać. Nie wiem, muszę coś tam wymyśleć. No więc nie pozostaje mi nic innego, tylko powiedzieć, że widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!